Witajcie. Dzisiaj będziemy przygotowywać ziemię do wysiewu nasion i przygotowywania sadzonek. Ja używam, tutaj mam miks już zrobiony, gotowy. Ja używam zazwyczaj ziemi po prostu z ogrodowej ziemi, z własnego ogrodu, z żywą kulturą bakterii, tym co jest w glebie. Dokładam właśnie do tego miksu, rozdrabniam, żeby nie było żadnych grud. Następnie dodaję kompostu i również trzeba go rozdrobnić. Możecie szukać ziemi kompostowej lub po prostu kompostu. O, biedroneczka. <laughs> Jeszcze jednym składnikiem na pewno, który lubię dodawać, bo to jest po prostu złoto, diamenty dla roślin, to jest wermikompost. Pochodzący jakby to jest taki kompost pochodzący od dżdżownic kalifornijskich. Jeszcze jeden element to jest włókno kokosowe. Tutaj też rozdrabniamy w ten sposób. Włókno kokosowe trzyma nam świetnie wodę i poprawia strukturę gleby. Wtedy, kiedy wyciągamy później sadzonki na przykład z takiego opakowania, jest nam o wiele łatwiej wyciągnąć tą roślinę, żeby ta cała bryła ziemi była w całości i żeby nam nie porwało korzenków delikatnych. Także następnie mieszamy tą ziemię, przemieszowujemy ją dokładnie i właściwie będzie gotowa. Do wysiewu używam różnych pojemników, ale jedna z najważniejszych rzeczy to jest to, żeby te pojemniki były trwałe. Dlatego, że w sklepach sprzedają nam bardzo często takie pojemniki, które są zazwyczaj jednosezonowe, maksymalnie dwusezonowe. Dlatego warto zwrócić uwagę, kupując takie pojemniki, na grubość, żeby to naprawdę było trwałe i nie połamało nam się pod wpływem na przykład ciężaru ziemi. To jest bardzo istotne.
Bardzo istotnym elementem na przykład takiego pojemnika jest to, żebyśmy mogli zrobić tak zwaną mini szklarenkę, żeby temperatura nam za bardzo się nie wahała przy kiełkowaniu roślin i żeby dodatkowe ciepło jakby zatrzymać w środku. I teraz tak, takie paletki służą nam głównie do tego, żeby wysiewać rośliny rzutowo albo jedna na przykład w rzędach. Będę później to pokazywać. I to są, w tych paletkach zazwyczaj uprawiam takie rośliny, które później przesadzam do doniczek. Tutaj widzicie mniejsze opakowanie na sadzonki. Zwróćcie uwagę, że jest to dosyć głęboki pojemnik. To jest też bardzo ważne, dlatego że wtedy korzenie mają większy obszar do penetracji i nie będą tak ściśnięte z korzeniami. Nie będą robić tak, się zwijać po prostu. I też to jest super materiał, super trwały. To już mam z 7 lat, 8 lat. Takie doniczki. Jeśli wysiewamy rośliny typu na przykład dynia, czy nie wiem, cukinia, dynia, czy na przykład kukurydza i tak dalej, to możemy wysiewać na początek w takich małych wielodoniczkach. Zobaczcie, jak one super pasują nam do takiej podstawki. Też super trwałej podstawki, widzicie? I w takim miejscu możemy trochę dłużej, w takich pojemniczkach możemy trochę dłużej potrzymać takie sadzonki, dlatego że też zwróćcie uwagę, że poszczególne komory są dosyć wysokie. Tak, to tutaj. I za chwilkę będziemy pikować i wsadzać nasionka do ziemi. Tutaj chciałam Wam jeszcze zwrócić uwagę na to, że zarówno ważne jest wysianie, ale również utrzymanie rozsady, żebyśmy mogli później rozpoznać, co to jest tak naprawdę. Dlatego używamy na przykład takich patyczków laryngologicznych i tutaj opisujemy albo ołówkiem, albo markerem, co to za roślina i co to za odmiana. Mamy już gotową ziemię. Tą ziemię teraz będę przekładać do pojemnika.
Nam się jeszcze dodatkowo huśta. Dobrze. Ziemię w takich paletach nasypujemy mniej więcej do wysokości 1 cm od krawędzi. Widzicie? Tak mniej więcej, żeby po prostu jeszcze zostawić miejsce do wypełnienia ziemią po posianiu. Więc teraz przystępuję do wyboru nasionek. Powiedzmy, będę wysiewać czarnego pomidorka w tym momencie. Ja wysiewam bardzo dużo różnych odmian, więc będę wysiewać w ten sposób, od brzegu do brzegu. Pomidorki wysiewam pojedyncze sztuki w dystansie takim, nie wiem, centymetrowo, 1,5 centymetra, 2 centymetry, tak mniej więcej. To zależy ile tych nasionek mam też, ile chcę wysiać. Tak możecie tutaj zobaczyć, ile tego wysiewam. To jest tak zwane punktowe sianie. Ale są nasiona, które możemy wysiać po prostu tak rzutowo. Ja w tym momencie nie będę wysiewać całej paletki. Chcę Wam tylko pokazać, jak właśnie przygotowuję ten fragment. Zapisuję teraz nazwę pomidorka, odmiany, a także datę, kiedy zostały wysiane.
I zaznaczam tutaj na tej paletce, a następnie przykrywam ziemią. W pewnej odległości, w pewnym dystansie od tego, co już posiałam, będę siała następną odmianę. I tak kolejną, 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 tak mniej więcej co 7 cm, żeby nam się nie pomyliły w czasie przesadzania na przykład. Kolejny etap to jest podlewanie. I tutaj trzeba pamiętać, żeby ziemię utrzymywać cały czas w wilgoci, dlatego że jeśli zaniedbamy tego, to może się okazać, że nam po prostu nawet skiełkowane rośliny zwiędną i umrą. Więc tego trzeba na pewno pilnować w pierwszych dniach bardzo. Dobrze. Następnie, jak już mamy, że tak powiem, wysianą całą paletkę, zakładam coś takiego, tą właśnie tworzę taką mini szklarenkę i ustawiam na stole grzewczym w stałej, stabilnej temperaturze. W takich pojemniczkach będę wysadzać rośliny, które o większych nasionach, tak jak na przykład kukurydza, którą dostałam z wymiany. Ta akurat pochodzi z Kolumbii, biała kukurydza, z bardzo suchych rejonów. Więc taki pojemniczek napełniam ziemią. Dobrze jest tak właśnie wstrząsnąć, żeby ziemia dobrze opadła w pojemniczku. Lekko tak przygniatam. I teraz różnymi narzędziami. Ja czasem robię to na przykład palcem, albo czasem po prostu robię to jakimś innym narzędziem. Robię dziurki i wkładam poszczególne nasionka do komór. Tutaj akurat mamy 6 komór.
Takie nasionka wkładamy dosyć głęboko, dlatego że taka generalna zasada jest, że wielkość takiego nasionka takie 2/3, w trzecim, tak jakby trzecim, trzy wielkości zanurzenia powinny się znaleźć w glebie. Także mamy je posiane. Widać? I teraz uzupełniamy jeszcze szybciutko ziemią. Podpisujemy, co to jest. Tutaj akurat mogę sobie złamać taki patyczek i postępuję tak samo. Zapisuję datę, żeby zobaczyć, czy po prostu te nasionka nam wzejdą, żeby nie trzymać na przykład takiego opakowania miesiąc. W dobrej temperaturze, tak jak na przykład tak stół grzewczy zapewnia nam bardzo dobrą, stałą temperaturę ciepła w glebie, więc szybko rośliny kiełkują, wychodzą, więc nie ma obawy, że coś się z nimi stanie. I tak wypełnię tą resztę tych pojemniczków i postawię na stole grzewczym. A więc teraz będziemy przesadzać roślinki. Tutaj mamy sałaty, które posialiśmy, jak widzicie, właśnie rzutowo w takim pojemniku. Tu mamy bakłażany, które będziemy zaraz właśnie też pikować. A tu mamy pory, które przesadzimy też do większego pojemnika. Nie wiem, czy widzicie, ale one są posiane właśnie tak w grupach i tak będę je potem sadzić. Więc najpierw zaczniemy od sałaty. Napełniamy taki pojemniczek, nie w pełni. Ja używam zazwyczaj widelca do przesadzania roślin, ale najpierw bardzo ważne jest to, żeby podlać ten pojemnik, w którym te rośliny rosną. Żeby ziemia była odpowiednio wilgotna do tego, żeby się ta ziemia bardzo dobrze jakby przykleiła do korzonków takiej rośliny. Bo jak będzie sucha, to po prostu nam najzwyczajniej w świecie może rozsypać się cała ta bryłka, którą będziemy starali się z jak największą bryłką będziemy się starali po prostu zabrać stąd roślinki, przepikować do pojemnika.
A więc widzicie, tutaj widać ładne, zdrowe korzonki. Tutaj utrzymaliśmy w miarę całą bryłę. I sałatka, myślę, że spokojnie będzie mogła znaleźć nowy domek i żeby sobie tutaj jej korzonki swobodnie mogły rozrastać. Tutaj robię dodatkowo jeszcze dołek w tym pojemniku i wkładam tak, żeby nam się te korzonki nie podwinęły do góry. Wkładam ją na odpowiednią wysokość, przytrzymuję widelczykiem i uzupełniam ziemią. I teraz już swobodnie mogę wyciągnąć. I ona, tak przesadzona sałata, nie, jakby nawet można powiedzieć, że nie będzie miała szoku, takiego stresu. Nie przeżyje żadnego stresu, dlatego że w miarę z całym, w podobnym miksie ziemi się znajdzie i za chwilkę będzie też podlana i nie ma uszkodzonych w ogóle korzonków. Podlewamy ją teraz i odstawiamy. Potem ją opiszę. Teraz pokażę Wam, jak przesadzam bakłażany. Bakłażany, papryki, pomidorki, tak jak wcześniej widzieliście, wysadzam właśnie w takich rzutowo albo w liniach i wtedy te rośliny akurat warto jest przesadzać. I zaraz Wam też powiem jak. Ponownie nasypuję trochę ziemi. Zostawiam zawsze, zawsze dużo jeszcze miejsca, dlatego że nigdy nie wiem, jak długie będą korzenie. Zazwyczaj pikujemy rośliny wtedy, kiedy one mają na przykład jedno piętro lub dwa piętra liścieni. I podobnie. Teraz po prostu kroję widelcem ziemię, żeby też widelec dobrze działa, dlatego że on nie tnie tak bardzo korzeni. I widzicie, nie są tak długie, więc mogę swobodnie dopasować teraz do głębokości tego pojemnika, ale tym razem ten bakłażan, zarówno bakłażan, jak i papryka czy pomidorki należy posadzić trochę głębiej. Czyli ja tutaj zasypię, czyli ta łodyżka finalnie powinna nam się schować. Widzicie?
Ta łodyżka finalnie nam się chowa. Mamy tylko listki. I tak, dlatego że te rośliny ukorzeniają się na łodyżkach. Zwiększamy w ten sposób jakby możliwość, <laughs> moc rośliny poprzez to, że ona produkuje więcej korzeni, więcej składników może wyciągnąć do wzrostu. Będzie odporniejsza i silniejsza. Dlatego takie rośliny często przesadzamy na przykład jeszcze raz, zanim wsadzimy je tak naprawdę do gruntu. Ok. Ponownie. Ponownie przygotowuję teraz już pojemnik pod pora. Z porem jest tak, że jak kiedyś uczyłam się właśnie ogrodnictwa, uprawy warzyw, to bardzo często na ryneczku informowały mnie starsze kobiety, że por lubi, jak mu się trochę oberwie listków z wierzchu i korzonków dla równowagi. My na razie tego nie będziemy robić. Na pewno to zrobimy w czasie wsadzania do gruntu. Teraz po prostu również delikatnie i w grupach, coś co jest, to jest zupełnie nowum, widzicie? Te pory, jeśli mi się nie zmieszczą teraz w pojemniku, bo będą za długie, to ja je urwę. Urwałam kawałek. Bo lepiej urwać, niż żeby się podwijały. I postępuję bardzo podobnie. Nie wsadzam tego głębiej, ale na pewno będzie miał więcej miejsca do rozrostu korzeni i więcej składników będzie mógł wyciągnąć z tej ziemi. Ponownie podlewam, a następnie podpisuję. Tutaj widzicie cebulę wysiewaną specjalnie w grupach na szczypiorek. Ona będzie również wsadzana potem właśnie w takich grupach bezpośrednio do ogrodu, jak tylko urośnie, podrośnie nam trochę. Przyspieszamy zbiór. 2-3 tygodniowe i widzicie, że one również były wsadzone głęboko, tak jak wcześniej pokazywałam, a teraz zobaczcie, że ta łodyżka znowu jest wydłużona i w tym momencie moglibyśmy taką rozsadę przesadzić do większego pojemnika i wsadzilibyśmy do tego momentu, do tej wysokości tej rośliny.